I sobie nie przypalisz, to cię niż paraliż. I co się kurwa żalisz?
Bo życie jest, jakim nie kreuje sam, nim kieruje sam. Ściemniony gram wciąga do ciemności bram. Ja to znam, z mroku wracam, byłem tam. Mówię, szkoda dnia na poszukiwanie dna. Bo życie jest, jakim nie kreuje sam, nim kieruję sam. Ściemniony gram wciąga do ciemności bram. Ja to znam, z mroku wracam, byłem tam. Mówię, szkoda dnia na poszukiwanie dna.
Ej, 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 jesteś zaszczepiony? Będziesz z tego kiedyś, chłopie, niezadowolony. Ej, ej, obudź się, dziewczyno szalona. Sama już nie wiesz, jak jesteś zaszczepiona.
Panie, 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 pochłonie dobrego chłopaka, zabierze córeczkę mamie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Kolejny mało lat, otchłani uzależni, to nie, to nie, to nie, to nie, to nie tak miało być. Otwórz oczy, przestań śnić na jawie. O panie, panie.
Przekaz dla ciebie, bandyto, przekaz dla ciebie, człowieku dobry, a nie hipokryto. Ufasz wielu różnym typom, na ich słowie też polega. Czujesz pewnie się, bo wiesz, jesteś typem, co nie sprzeda. To na faktach teraz ta gadka leci ode mnie prosto do ciebie. Nie wiadomo, kiedy będzie dobrze, ale będzie na pewno się tak jak w niebie. Nie wiadomo, kiedy będzie koniec, ale będzie, dlatego tego jestem pewien. Nie wiadomo, jaki kierunek swój, ale spierdala się pozdro zjebie. Pozdro witamina, taka skala nuta leci do więzienia. Ten styl się nie zmienia, pedały na raz kapsą do widzenia. Nie brak uderzenia, dla dobrych ludzi ulicy podziemia. Kiedy nie ma odkupienia, poczuję na suszy kochać hiena.
Zabrana wolność, ale nigdy honor. W więzieniu brat już grzejesz bajdę sporą. Nadejdzie dzień, gdy zerwą się kajdany, otworzą bramy i znów coś zajaramy. Jebane psy, jebać ten syf. Kryminalny rytm dla tych, których system ma za złych. My ponad tym, plując policji w ryj. J L B ekipa czeka na braci swych. Elo.
Uliczny styl życia, to nie zabawa na dzielnicy. Gończe psy, hasło obława, śmierć będzie cię namawiał, byś jak dziwka dupy dawał. Morda gada, morda odpowiada, prosta sprawa, taka zasada, bo tu są ludzie zasadami. Przez bajkopisarzy bracia siedzą za kratami. System zjebany więzi niewinnych latami. W filmach H G to dla was sobot odwołane.
To dla was od lat to robimy, tak jest, aby dodawać otuchy, by ten Pojmany został brat do świata za krat. Cały magazynek wypal w gaci zad. Nie zabijesz więzi, która trwa od lat. Jeden strzał w policję, pojmany został brat do świata za krat. Cały magazynek wypal w gaci zad. Nie zabijesz więzi, która trwa od lat.
Ulica nadała mi kierunek, bit wyznaczył mi tempo. Ja i paru gości z niewyparzoną gębą cieszą się z wolności, jadą mędą. Od lat ostrzegamy was, jak przejść przez życie z najmniejszą skalą odjebanych lat. Od lat braterstwo, konekcje z ulicą fakt, rozumiesz? Hardkorowy rap, czy ci ciężko? Od lat na ziomka mówię brat, od lat firma wie jedno, na szacunek musi zapracować, nie zapłacić. Nie popierdol se w głowie, bo możesz więcej stracić niż zyskasz. Przewalisz bratom duszę, chuj ci do pyska, to jest sprawa oczywista. Tematyka braterstwa niech dociera wasze strony. Temat jest poważny, jak kościelne dzwony. Wariaci, kocham was jak swych rodzonych braci.
Na osiedlach jeszcze więcej moli w żółtych stanikach. Jak zawsze, jak duchy, ja robactwa unikam. Uważaj, kiedy przypał, stosuj zawsze uniki, bo kozłami ofiarnymi psy budują statystyki. Mają wyniki, mają wykrywalność. Brat się powalił, teraz liczy na lojalność. Sala sądowa, oskarżonych ława, vis-a-vis prokurator, magister prawa. Na gruby wyrok sędziego namawia. Ty będziesz cierpiał, jemu będą bić prawa. Wsparcie dla brata i słowa otuchy. Hardkoru nie przerwiecie, jebać policyjne grupy, ziomuś za kratami czeka na twą pomoc, on by zrobił to dla ciebie, przecież to wiadomo. Ryzykownie działasz, zobacz straty, zyski. Powalają cię, cierpisz ty i twoi bliscy. I gdy znajdą twoje odciski, jaka będzie twa postawa? Dla brata bądź bratem, nigdy nie udawaj.
Jeden strzał w policję, pojmany został brat do świata za krat. Cały magazynek wypal w gaci zad. Nie zabijesz więzi, która trwa od lat. Jeden strzał w policję, pojmany został brat do świata za krat. Cały magazynek wypal w gaci zad. Nie zabijesz więzi, która trwa od lat.
Teraz do tych, którzy niedaleko od wolności, tygryski poplex mury.